Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag szóstym odcinku nagram dla was grę pod tytułem bardzo straszny horror pod tytułem Five Nights at Freddy's cztery. Podobno ma się wydarzyć coś strasznego w drugiej nocy, więc słuchajcie i oglądajcie. Bardzo śmiało zapraszam was tutaj do oglądania tego filmiku. Zapraszam was na profil Realu Poznań, link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi do ponad pięćdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad dziesięć tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to lecimy. Aż się cykam. Dobra. Czy tutaj coś jest? Nie ma. Dobra, ale to trochę się boję, bo coś może na mnie wyskoczyć. Coś tutaj się skradało? Nie, na szczęście nie, jest dwunasta w nocy. Ale już na łóżku wyskakują te małe główienka. O kurde. Dwunasta. Aż się boję. Muszę na wszystko zerkać. Coś tam szło? Oby tutaj, bo tego niebieskiego to się mniej boję. Tak, już widzę, że coś podchodzi. Dobra. Już pierwsza w nocy. Jest coś niesamowitego. Godzina szatana. Tutaj. Pewnie o trzeciej w nocy, jak nic, coś mnie tutaj spotka. Albo to żółte gówno wyskoczy na mnie, albo to niebieskie. Ja już wolę to niebieskie, bo to żółte bardziej mnie przeraża niż to niebieskie. A, to żółte też jest całkiem spoko. Kurde. Aż ręce mi się trzęsą. Dobra, ale schodzi śmierć. Lecimy do tych drzwi. O Boże! Mówiłem, że to niebieski straszydło na mnie wyskoczy. Dobra, kończymy ten filmik, bo już moje serce nie wytrzymuje. Pierwsza w nocy, nie słyszałem oddechu, a to na mnie wyskoczyło. E, kij z tym. Następnym razem może pójdzie mi lepiej. Na dzisiaj to by było tyle na tym moim filmiku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z Five Nights, Five Nights at Freddy's cztery.
I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć i pa, narka, papa, elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia. Pa, pa.